Hola, ¿qué tal? Witaj na kolejnej szybkiej lekcji hiszpańskiego. Ostatnio rozmawialiśmy sobie o akronimach, dzisiaj mam kilka innych skrótów, które na pewno Ci się przydadzą. Na przykład USA to E.E.E.U, czyli Estados Unidos. Z kolei R.R.H.H to skrót od Recursos Humanos, czyli działu HR. Inne skróty to na przykład AVDA, czyli Avenida, Aleja. Możesz także spotkać skrót SR od senior, czyli pan, albo SRA, czyli seniora, pani. Możesz także natknąć się na skrót SRTA, czyli señorita, dosłownie panienka, po prostu dziewczyna, która teoretycznie jeszcze nie wyszła za mąż. Chcesz uczyć się hiszpańskiego właśnie ze mną? Zapraszam Cię na kurs hiszpańskiego online dla osób początkujących Hiszpański Start. Szczegóły pod tym adresem.